Hej, jeśli grasz w Call of Duty, to na pewno zdajesz sobie sprawę, że domyślna widoczność w grze często zawodzi i bywają sytuacje, kiedy przegrywamy pojedynek ze względu na to, że ktoś miał na przykład ciemniejszego skina, zlał się z otoczeniem i przez to miał nad nami przewagę. Na szczęście jest na to sposób i stanowią go filtry Art is War, które chciałbym Ci przedstawić. Pierwszy filtr, Neutral Shadow Sir, podnosi kontrast błękitów i pomarańczy, a w niektórych obszarach poprawia nasycenie, powodując, że pomarańcze i czerwienie nie wyglądają na przesycone. Ruby Shadow Sir to filtr o ciepłej, czerwonawej barwie, który tak jak każdy w tej paczce ma również właściwości poprawiające cienie, ale jest stylizowany na bardzo specyficzny filmowy styl obrazu, który trafi w gusta tylko części osób. Emerald Shadow Sir jest przeciwieństwem Ruby Shadow Sir. Nadaje obrazowi zielonkawy odcień w zestawieniu z ekspozycją koloru pomarańczowego.
Zbliża się do was chmura gazu.
Czwartym filtrem jest Super Sat Shadow Sir i jego istotą jest to, że zwiększa ogólne nasycenie kolorów, tworząc jednocześnie obraz niebieskawo-fioletowy, aby przeciwdziałać niektórym nieprzyjemnym żółciom i pomarańczom, które dostrzec możemy w grze. Podobnie jak wszystkie pozostałe filtry w dzisiejszym zestawie, ten również zawiera właściwości pozwalające zobaczyć więcej szczegółów ukrytych w cieniach, ale robi to nieco mocniej od poprzednich. Shadow Only to filtr, który podnosi widoczność cieni i nie powoduje żadnego przesunięcia kolorów, więc będzie to świetne rozwiązanie dla osób, którym żadna z poprzednich opcji z jakiegoś względu może nie odpowiadać.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
No dobrze, ale jak wdrożyć omawiane w tym filmie filtry do użytku praktycznego? Już tłumaczę. W opisie tego filmu znajdziesz dwa linki, które przeniosą cię do pobrania wszystkiego, czego potrzebujesz. Kliknijmy w pierwszy link. Naszym oczom ukaże się strona, z której pobierzemy niezbędny nam program. Klikamy Download Latest Pre-Release, a następnie wchodzimy w drugi link i ściągamy filtry na nasz komputer. Następnie przenosimy się do lokalizacji, gdzie pobraliśmy nasze pliki i wypakowujemy je za pośrednictwem programu WinRAR. Jeśli go nie posiadasz, to link do niego również znajdziesz w opisie tego filmu. Po wypakowaniu usuwamy foldery skompresowane, gdyż nie będą już nam potrzebne. Filtry przenosimy do folderu z programem, aby w późniejszym czasie łatwo było je nam namierzyć.
Program DWM LUT GUI uruchamiamy jako administrator i wybieramy monitor, na którym gramy w Call of Duty. W zależności od tego, czy praktykujemy treści w SDR czy HDR, klikamy Browse w odpowiednim miejscu. Wybieramy interesujący nas filtr i klikamy Apply. To, czy filtr jest aktywny, zauważymy od razu, gdyż zmieni się kolorystyka treści, na które aktualnie patrzymy. Po zakończeniu gry wyłączamy filtry przyciskiem Disable. Mam nadzieję, że filtry przedstawione w tym filmie wpłyną pozytywnie na Twoje odczucia i wyniki w grze. Dodatkowo, jeśli nie widziałeś lub nie widziałaś mojego poprzedniego filmu, w którym pomagam poprawić wydajność w grze Call of Duty Warzone, to zapraszam Cię do jego obejrzenia. Dziękuję za poświęcony mi czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!